Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Wymarzona Serie A. Moi drodzy, tak prezentuje się składzik. E, Higuain schodzi na ławkę rezerwowych, Cuadrado wchodzi na S P O, a Crespo wraca na atak. Także tak to wygląda, moi drodzy, i udajemy się na pierwszy pojedynek. A to skład pierwszego rywala, moi drodzy. Jest Leno na bramce, Ronaldo na szpicy. No, zapowiada to ciężkie spotkanie. Oj, teraz Nesta zgubił Cristiano Ronaldo, a Ronaldo czy Jesus? Ronaldo! To, o czym mówiłem, Cristiano może robić różnicę i już obejmują prowadzenie w szóstej minucie. Zobaczmy teraz piłka znowu na George'a Weah. Czy George Weah dojdzie? No lobi, lobi gościu. Wejdzie? Nie wejdzie. Matko święta. Błąd Leno, George Weah, pusta bramka, Cuadrado niestety nie uderzył. I jeszcze Cuadrado, piękne wejście Janusza i mamy słupek. Co się dzieje? Ale akcja trwa dalej. I jeszcze George Weah będzie miał szansę, ale tam Figo oczywiście nam wszedł. No to, to nie jest ten system e, aktywnej inteligencji na pewno. Zobaczmy, Luis Figo, kolejna akcja. Pięknie, Cuadrado nam się tutaj wysunął, tam jest George Weah! No i to musiało się zakończyć bramką. Już lepiej nie strzelałem tym Januszem. Zobaczyłem lepiej wystawi- wysuwającego się tam e, George'a Weah, no i podjąłem, myślę, słuszną decyzję. Mamy remis, lecimy dalej. Kolejna akcja, zobaczmy, no zagrywaj na Weah, pięknie, o to chodzi. dwudziesta szósta minuta i tutaj może być szybkie dwa jeden. Crespo ależ z linii wręcz wybija obrońca. Zobaczmy, George Weah. Zagrywa do Crespo i teraz Crespo przed szansą, Crespo czy Grzegorz Krychowiak, ależ pojedynek legendy z przyszłą polską legendą prawdopodobnie. Ajajaj, nic z tego, chociaż jeszcze Marchisio ma piłkę na nodze, ale uderza nad bramką. Ależ błąd Leno, no i Crespo musi to strzelić i dwa do jednego po nieprawdopodobnym błędzie bramkarza. No takie rzeczy w drugiej lidze. No nie wypada, nie wypada. Wrzutka. O, ale zaskoczył i to wpadło, nie wierzę w to na pewno. O, błagam, niech on zostawi powtórkę, chcę zobaczyć i się pośmiać. Nie wierzę, Van der Sar, legenda Van der Sara, ja nie wiem co, co on robi. Zobaczmy teraz ładna akcja Abate. Zgrywa pięknie do Marchisio, tam ten środek się odkrywa, Cuadrado będzie miał sam na sam, Janusz może być bohaterem i jest trzy do dwóch. Janusz Cuadrado po raz kolejny udowadnia nieprawdopodobną przydatność do naszego zespołu na tym S P O. Daje radę Janusz, mimo że nie ma tam full zgrania, pokazuje, że nie jest to absolutnie potrzebne. Tutaj Marchisio też zrobił swoją robotę, zagrywając do Janusza. No i obejmujemy prowadzenie. Ważne, ważne trzy punkty prawdopodobnie, e, trafią na nasze konto, super defensywny i walczymy. I oczywiście Janusz został bohaterem. My wygrywamy, e, trzy do dwóch. I co tu dużo mówić. Losujemy jedną kartę, e, za zwycięstwo i zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy.
I czy będzie jakieś boom, czy nie będzie boom? I to jest legenda, to jest legenda Zanettiego! No i powiem wam, że to jest ogromne wzmocnienie dla naszego zespołu na pewno, bo jak nie Abate, to tylko Zanetti może go zastąpić na tej prawej obronie, także idziemy kupić Zanettiego i co pierwsze wstawić go do pierwszego składu. Okej, moi drodzy, tak prezentuje się nasz skład. Jest ten Zanetti, także no wygląda to kozacko, trzeba powiedzieć otwarcie. Co do ilości legend, wszystko się zgadza, moi drodzy, tak jak mówiłem, to nie wiem, pewnie z jakieś dziesięć odcinków temu. Piąta liga to były cztery legendy i potem każda liga wyżej to oczywiście legenda więcej, więc druga liga pozwala nam na siedem legend i właśnie siedem legend mamy w tym składzie i udajemy się na mecz numer dwa w tym odcinku. A to skład kolejnego rywala, Lacazette, Ribery, Cuadrado, no wygląda to całkiem nieźle. A S Cytryna, tam widziałem, że nick też polski, jakiś Jasiok gra z nami, także będzie polski pojedynek w drugiej lidze. Miejmy nadzieję, że będzie to zwycięski pojedynek dla nas. Także udajemy się już na ten mecz. Zobaczmy, Carlos teraz zagrywa do George'a Weah, George Weah, jest tu Manolas, ale Weah kapitalnie mija, ale Manolas, żeby sobie tak poradził? No nieźle. Zobaczmy, Cuadrado, jest tu Crespo, Crespo. Jeszcze wchodzi Hernan Crespo. Co wykombinuje Crespo? Zagrywa na pustą bramkę jeden do zera po kuriozalnej bramce. Absolutnie powinien być to gol chyba samobójczy. Za momencik się przekonamy. Tutaj Crespo i Alaba. Tak, to chyba Alaba, bo Cuadrado za późno, za późno e, tam już doszedł do tej piłki. Także mamy prowadzenie jeden do zera po bramce samobójczej. Oj, to będzie jeden jeden, ależ błąd z naszej obrony i niestety Lacazette jeden jeden. Zobaczmy, Cuadrado, teraz indywidualna akcja Cuadrado, zagrywa do Luisa Figo, Luis Figo, oj, to musi być gol, Luis Figo zablokowany, ale powalczył do końca. Pokazał charakter portugalski, legendarny zawodnik i mamy dwa do jednego dla United Angels. Teraz już piłka na skrzydło do Hernana Crespo. Crespo do samego końca, wrzutka niekryty, George Weah! To był strzał przecież. Ale to też jeszcze błąd w obronie. Cuadrado zagrywa do George'a Weah i broni Buffon. Ale Crespo jeszcze do samego końca. Jeszcze jedna wrzutka na Weah. Ale nic z tego. No i za momencik sędzia powinien skończyć pierwszą połowę. Zobaczmy, Cuadrado, Cuadrado do samego końca. Tu jest Insigne, Buffon z problemami, jeszcze Figo! Co to było? I teraz Cuadrado już w swojej akcji zagrywa do George'a Weah. No i myślę, że tutaj musi być gol. Chociaż George się zatrzymał. I niepotrzebnie chyba, Insigne, no to powinna być bramka, to powinno być już dwubramkowe prowadzenie. Tak Jasio wychodzi z kontratakiem, zobaczmy Valbuena, zagrywa do Lacazette'a, ale już w tej akcji nic nie będzie. Oj, to może być gol, dobrze, mądre zagranie, a nasz błąd, kurde, wiedziałem co zrobi. No i niestety niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i wyrównanie Valbueny.
Teraz piłka na George'a Weah. Ma trochę siły George. George Weah pięknie wchodzi, no i teraz, żeby tam komuś podać. Pusta bramka i broni Buffon! To jest nieprawdopodobne w tym momencie. Czas na brązową ławkę chyba. Zobaczmy Lacazette. I tu będzie trzy dwa. Ja pierdzielę. I teraz już na ofensywie Lacazette sześć czwartą, tak jest. Okej, moi drodzy, ja idę ponumerować koszulki i usuwamy jednego zawodnika z naszego zespołu. Okej, moi drodzy, koszulki zostały ponumerowane, więc myślę, że możemy spokojnie przejść tutaj już na przechwytywanie monitora. Cyk. I to będzie od jeden do dwunastu. dwanaście nas ratuje. Ale czy nas w tym przypadku uratuje? siedem Luis Figo opuszcza szeregi naszego zespołu, niestety. No nieźle, także bez Luisa w kolejnych meczach. Okej, i w jego miejsce wchodzi Guarin i udajemy się na kolejny meczyk. A oto skład naszego kolejnego rywala. O, jak ja widzę jakiegoś Dumbie, jakiś gorszy skład, to aż strach, to aż strach, powiem wam. Ale damy radę, mam nadzieję, musimy. Zobaczmy, teraz się zrobiła dziura, Insigne wchodzi w pole karne, zagrywa do Crespo i to musi być bramka. No i jest, brawo Hernan. Mamy prowadzenie. Zobaczmy teraz Insigne. O, Insigne może być dwójeczka. I jest, dwa do zera. No w tym meczu idzie nam nieco lepiej. Ale też rywal gorszy od pana Jasia. Zobaczmy, tutaj będzie okazja na trójeczkę, ale broni Courtois. Fantastyczna parada. Marchisio mógł zachować się lepiej. Oj, teraz będzie groźnie po tym strzale i dwa do jednego. Willian chyba strzelcem bramki, tak jest. No i teraz mamy gol kontaktowy, będzie niebezpieczny. Teraz Marchisio przed szansą, Marchisio do samego końca, Marchisio, Weah i trzy do jednego. Kwadrans do końca i myślę, że trzy punkty dla naszej drużyny są już prawie pewne. Okej, słuchajcie, wygrywamy trzy do jednego. No i losujemy jedną kartę. Może Luis Figo wróci do naszego składu, zobaczymy, kto to wie. I zobaczmy, zobaczmy, kto to będzie. I znowu legenda. O! Gattuso wraca do składu. No powiem wam, że brakowało mi tego Gattuso strasznie. On na tym najbardziej cofniętym pomocniku robił różnicę i był przydatny dla zespołu, także fajnie, że Gattuso wraca do naszego zespołu. Idę go wstawić do składu i lecimy z kolejnym meczem. Okej, moi drodzy, oczywiście tak prezentuje się nasz skład. Gattuso tym najbardziej cofniętym. No i myślę, że trochę te tyły będą bezpieczniejsze w najbliższych spotkaniach, a my udajemy się na ostatni mecz w tym odcinku. A my, moi drodzy, mamy chyba kolejny mecz z Polakiem, Wisła Sharks, a Malvado. No zobaczymy. Zobaczymy, co pokaże nam kolejny Polak. cztery trzy dwa jeden z Krychowiakiem na S P D. Jest ten Jackson Martinez, słynny, słynny Pogba na szpicy, także będzie groźnie. Zobaczmy, Martinez, oj, Carlos nie dał rady, ależ bramka kapitalna Benzemy, jeden do zera.
Zobaczmy Insigne, będzie okazja na wyrównanie, ale kapitalna interwencja bramkarza. I jeszcze piłkę przejmuje Janusz Cuadrado. Janusz, piękne wejście w pole karne, uderzenie i wyrównanie w siedemnastej minucie. Teraz Insigne, co za wejście. Co za wejście Włocha! Insigne, zobaczmy! Ajajaj, jeszcze George Weah, piłka po ziemi, Crespo! Jeszcze tu jest Weah! Ta akcja się nie kończy, Crespo! I gol samobójczy! Nieprawdopodobne kuriozum! Co tu się wydarzyło? <laughs> Ja pierdzielę! No powiedzcie, że to nie jest magic moment. No absolutnie. Ale naprawdę tutaj brawo za walkę do końca. A to, co zrobił ten obrońca? Alba, Jordi Alba. Ale piłka już trafia do Gattuso i to oni rozpoczynają kolejną akcję. Zobaczmy. Cuadrado, kapitalne minięcie, zagrywa do Gattuso, ten do George'a Weah. I czy będzie kolejny kuriozum? Prawie było. Ajajaj, co za mecz dziwny. Insigne, zobaczmy. Warto byłoby strzelić tą trzecią bramkę. George Weah, trzy do jednego. O to chodzi, panowie. Lecimy po pierwszą ligę. Co wymyśli George? Nic specjalnego, zagra w swoim stylu, stylu do Crespo i cztery do jednego, sześćdziesiąta siódma minuta. Trzy punkty nasze, już tutaj nie damy sobie wyrwać tego. Teraz może być niezły kontratak, zobaczmy Hernan Crespo. Ależ to zrobił Hernan! I będzie okazja na piątą bramkę, Hernan Crespo! Nie. <laughs> Nie, ale błąd, brawo, nie, nie będzie błędu. Oj, szkoda. Oj, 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 teraz piękna piła do Griezmanna, jest cztery do dwóch, pięć minut, dwie bramki. Takie rzeczy da się odrobić. Teraz Crespo do George'a Weah, już doliczona minuta. No i tym razem nie pomylimy się przy tym lobie. pięć do dwóch i kolejne zwycięstwo. Jestem ciekawy, jak tutaj w ogóle z hat-trickiem jakimś wygląda. Zaraz zobaczymy, może się udało strzelić hat-tricka, co? Weah, dwie bramki, Crespo jedną. Nie, chyba nie, nie, nie. Nie, nie widziałem, kto pierwszą strzelił. Okej, słuchajcie, wygrywamy. No i w bramkach niestety hat-tricka nie ma, ale będzie na pewno karta za kolejne zwycięstwo. No i też pytanie do was, czy to już jest ten moment, jakiś strzałach czternaście celnych, wow. Pytanie do was, słuchajcie, czy za czyste konto też losujemy kartę? Bo zobaczcie, że teraz bardzo mało kart losujemy i myślę, że już na tym etapie, na tych, na tej drugiej, pierwszej lidze możemy coś takiego zastosować, że jak będzie do zera, to losujemy jedną dodatkową kartę. Także napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. A my losujemy ostatni... O Boże, źle mi się wylosowało. O, może teraz będzie łatwiej. Ostatnia karta, słuchajcie, i to będzie Color Change.
Color change na sam koniec, moi drodzy. Także tak jak mówię, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, cały czas moi drodzy mówię. E, moi kochani, <laughs> napiszcie w komentarzu, e, co robimy, słuchajcie, z tym czystym kontem. My widzimy się już prawdopodobnie w środę. Już raczej te dwa odcinki tygodniowo wrócą na YouTube, bo teraz no było dużo, dosyć dużo, że tak powiem, na studiach. E, tak samo ten Londyn, ten wyjazd tą FIFA siedemnaście, dużo strasznie roboty i miałem wiele na głowie, nie dałem rady tego nagrywać tak regularnie, ale teraz już wszystko wraca powoli do normy. To tyle na dzisiaj, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Hold up.
Yo!
Wait. For my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Wait. For my niggas who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey, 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 hey.